I możemy wołać jedynie w tej chwili coś, co jest najważniejsze. Boże, bądź miłościw nam grzesznikom. Boże, bądź miłościw dla księdza proboszcza Mirka.
Założył tutaj grupę w Biale i tak od lat prowadził. I co roku jest rozpoczęcie na wiosnę, na jesień jest zakończenie. Ksiądz w tym zawsze uczestniczy. No i bardzo miło się tutaj przyjeżdżało i dalej będziemy przyjeżdżać.
Dziś trzeba przyznać, że tłumy żegnają proboszcza.
Bardzo dużo. Widocznie był uwielbiany, bo przez nas też, też był lubiany. Lubianym księdzem.
No, byliśmy na, bywaliśmy na rozpoczęciu sezonu, na zakończeniu. No i tak ostatnią drogę przyjechaliśmy na zakończenie sezonu księdza oczywiście. No. Nasze oby nie jeszcze.
Ja jechałam w tym, w tym czasie, co zginął, do Częstochowy. W tym i by objazd był. I mówimy jakiś wypadek, bo tam tyle tragiczne, a tutaj przyjechaliśmy, mi się to jest straszne.
Jakiś tragiczny wypadek, coś w okolicy i straża. Dowiadujemy się, że to właśnie ten ksiądz, można powiedzieć.
Każdego szkoda, nie?
Ogłosił, ogłosił ksiądz prefekt na przed mszą, no to był szok, no bo przecież ja tak słucham, pierwsze mówię, nie, nie dowierzałem własnym uszom, nie?
Tak.
To mówię, coś takiego się dzieje, nie? No i
Czyli dowiedzieliście się przed mszą?
dowiedzieliśmy się od księdza, nie? W kościele nam na, na porannym mszy, nie?
Był bardzo dobrym księdzem i organizował właśnie te rozpoczęcia i zakończenia zlotów motocyklowych. Czyli musimy mu oddać ten hołd w ostatnim, na ostatniej drodze.
Księdza proboszcza wspominamy bardzo z wielką miłością, z, bardzo przyjazny był, był otwarty na, dla ludzi. Często występowaliśmy wspólnie na uroczystościach. Same dobre wspomnienia. Ciężko sobie wyobrazić, co będzie dalej bez księdza tutaj proboszcza. Miejmy nadzieję, że będzie czuwał nad nami, nad naszą orkiestrą, nad naszą parafią.
Wspaniały człowiek, który z nami współpracował, był członkiem też Ochotniczej Straży Pożarnej w Białej. Jestem prezesem O S P w Brzozie. Bardzo zachęcał młodzież do ministrowania przy ołtarzu i organizowali różne zabawy, gry, festyny. Wspaniały człowiek, bardzo przeżywamy jego odejście. Oby, oby Pan Bóg dał nam takiego samego następcę.
A jak żył z nami ksiądz, z nami był bardzo dobrym człowiekiem, bardzo dobrym. Od szesnastu lat pomagał nam tutaj w motocyklach, zakończenie, rozpoczęcie sezonu motocyklowego, zawsze na telefon, życzliwy, bardzo dobry człowiek, na którego, no nie wiem czy, mówią, że ludzi nie ma zastąpionych, ale pewnie, pewnie to potrwa, żeby się przyzwyczaić do drugiej osoby będzie.
Już mieliśmy ustalony następny termin, dwudziestego drugiego wrzesień, zakończenie sezonu. No, będzie to musiał ktoś inny. Ksiądz powiedział, że będzie to dalej pomagał nam w tym. No zobaczymy.
Kilka miesięcy, jak rozpoczął swoje pielgrzymowanie w naszej parafii, wstąpił oficjalnie do naszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Białej, jednostki w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym.
Właśnie tutaj, gdzie codziennie zostawiałeś swoje serce, swe punkty, swe siły, będziesz mógł cieszyć się
Tak jak miałem przyjemność podziękować w tej ostatnim pożegnaniu naszemu proboszczowi, druh Mirosław zawsze, zawsze okazywał wsparcie, zawsze była nić porozumienia.
najpiękniejszymi zbiorami. Nawiązując, nawiązując do słowa księdza biskupa, nie będziesz musiał się wstydzić, bo my, twoje dzieci, szczerej wiary przyjmujemy i zapewniamy, że nasza pamięć i nasza modlitwa będą Ci zawsze towarzyszyć.
No, na płaszczyźnie współpracy proboszcza z lokalną strażą to jest wielka współpraca, dużo lokalnych
Serce do serca. Niech Bóg Cię za wszystko błogosławi.
My, druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Wiktorowie, żegnamy naszego księdza proboszcza.
uroczystości, wiele spraw społecznych, prace różne. Także no, zaskoczyła nas bardzo i bardzo boli ta śmierć naszego proboszcza, ale my strażacy zdajemy sobie sprawę, że śmierć nie wybiera ani wieku, ani dnia, ani godziny, także interweniujemy.
Całe swoje dorosłe życie poświęcił Panu Bogu. Teraz On powołał go do siebie. Cześć Twojej pamięci.
Interweniujemy często przy wypadkach na co dzień praktycznie. My mamy do czynienia z tym, bo znajdujemy się przy drodze krajowej, mamy obwodnicę, e, trasę szybkiego ruchu, także no, staramy się być twardzi, no ale no, zawsze ten sentyment jest i ktokolwiek, wiadomo, dozna uszczerbku na zdrowiu, nawet najmniejszy coś, no te najtragiczniejsze akcje no, przyśnią się.
Czcigodny księże, pamięci proboszczu Mirosławie, wierz z wielkim bólem serca, żalem i smutkiem żegna Cię wspólnota
No, ja też jestem funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej, także może, może więcej tych tragicznych obrazków widziałem. Aktualnie tutaj pełnię funkcję naczelnika jednostki. No, w każdym razie w temacie księdza proboszcza wielka strata. No, trzeba będzie na pewno odbudowywać od początku relacje z kimś nowym. No, wielka żałoba, wielka szkoda.